Chcę być szczęśliwa, a nie wciąż myśleć o jedzeniu. Część druga. Z jedzeniowej spirali nie wychodzi się jakimś trikiem, ani jednym e-bookiem, a tym bardziej kolejną próbą silnej woli. Jest tylko jedna droga. Holistyczne podejście, bez uproszczeń. Holistyczne, bo trzeba zaopiekować od strony fizycznej, dlatego, bo czasem to, co nazywasz brakiem kontroli, to może być po prostu niedożywienie, wygłodzenie, nawet nieświadome. Natomiast od strony emocjonalnej, bo jeżeli jedzenie to jest Twój sposób gdzieś na napięcie, na regulowanie się, to warto nauczyć się wyrażać zamiast to zajadać. Od strony nawyków z kolei, bo czasem jemy po prostu z przyzwyczajenia, tak? Z takiego automatu, a nie z głodu. Od strony przekonań natomiast, bo wiesz, węgle tuczą i muszę się pilnować, tak? Robią czasami więcej szkód niż ta czekolada. Od strony z kolei ciała, bo kontakt z nim to coś więcej niż pomiar wagi, ok? Od strony obrazu właśnie siebie, swojego ciała, no bo jak masz siebie traktować dobrze, skoro nawet siebie nie lubisz? I zobacz, że to wszystko nie wydarzy się samo, ale może się wydarzyć krok po kroku. I tak właśnie został zaprojektowany ten kurs „Jak przestać się objadać”. To nie jest kurs na schudnij 5 kilo w miesiąc, ok? Żeby było jasne. To jest proces dla tych, którzy wiedzą, że samo pilnowanie się nie wystarczy. Dla tych, którzy chcą mieć w końcu spokój z jedzeniem i ze sobą. Jeśli więc ten temat siedzi w Tobie od lat, to wejdź w to na serio. Szczegóły kursu „Jak przestać się objadać”, link w bio. Teraz nie obiecuję cudów, ale obiecuję proces, który ma sens.